Dzień dobry, witam wszystkich, nazywam się Maciej Kisiel, jestem autorem i pomysłodawcą Wiesława. Wiesław to e, bohater bardzo jowialny i przyjazny e, i jest bohaterem słowiańskich komiksów, baśni i bajek pokazywanych e, właśnie w taki humorystyczny, rysunkowym stylu. Do tego, na ten pomysł wpadłem, gdy urodziły się moje dzieci. Stwierdziłem, że chciałbym pokazywać im bajki spoza głównego nurtu, także sięgnąłem po baśnie polskie, czeskie, słowackie i łużyckie i zacząłem rysować. Nie chcę wymyślać słowiańszczyzny na nowo, zatem sięgnąłem po to, co zostało udokumentowane przez etnografów, przez historyków literatury i na tej bazie buduję scenariusze. Nie ukrywam, że świetnie się przy tym bawię, więc nie mówię, że jest to komiks dla dzieci. Jest to komiks familijny, również z mrugnięciami okiem do starszego czytelnika.